Cześć wszystkim, tu Nazy. Dzisiaj będziemy sobie grać drugi raz w Minecraft. No, jak widzicie, tutaj już sobie wchodzimy wcześniej. Jak oglądaliście tam, tamten odcinek, to widzieliście, no, że umarłem po prostu. Tak mnie zaatakowało dużo ludzi. To znaczy tych mobów, że normalnie, no nie wiem. No to było bardzo trudne, więc robimy sobie kolejny świat. No i dobra. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału i o lajkowaniu, bo to bardzo rozwija kanał. Pamiętajcie, proszę was. Zostawcie mi subskrypcję. Tylko jedną albo parę, żebym miał chociaż. No, staram się bardzo dla was. No i się widzimy, jak już po prostu no, będę w świecie. Dobra, jesteśmy już w grze. Dodało nas do serwera, więc najpierw zbierzmy sobie drewno. Pyk, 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 drewienko. Co jest? Gdzie? Nie mam go. A tutaj jest. Dobra, kolejne drewno. Pyk, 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 pyk. Pyk. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z Robloxa, z jakiejś gry, na przykład, nie wiem, z gry, wiem jakiej, z takiej gry jak Muscle Simulator, to zostawcie pod tym filmem chociaż dwa lajki, to wtedy zrobimy sobie odcinek z Robloxa z Muscle Simulator. Czy jak to tam mówią, nie wiem. Zróbmy sobie przyrządy. Okej. Mieczyk, siekierka. To. Inne już mi nie są potrzebne. Teraz zniszczmy sobie, no i chodźmy. Może coś znajdziemy fajnego, to wtedy będziemy no zadowoleni. Fajnie jakby chociaż nas rzuciło, no nie wiem, gdzieś. Znajdźmy chociaż diamenty. Mam nadzieję, że damy radę. O Jezu! Co jest? Spadłem z tego drzewa i w ogóle damage mi nie zabrał. Dobra. A, zabrało. No dobra, więc widzimy się, jeżeli coś w ogóle fajnego znajdę. Do zobaczenia za chwilkę. No i dobra, no nie ma nic, no trudno, może coś znajdziemy. Nie wiem, trzeba się kopać na dół dalej.
Dobra, o kamień, mamy kamień. A jeżeli do lawy spadnę, to się wkurzę. Prawda, tak się wkurzę, że zobaczycie. Żelazo mamy! Ile tego tu jest? Czekajcie. O, żelazo! Jeszcze! Jest tu gdzieś jeszcze, czekajcie, sprawdzę. Yy, tu nigdzie już nie ma. Tu jest, ja cię kręcę. Dobra. Dużo tego żelaza. Najpierw to sobie... O ja cię, noc się robi. O nie. Nie, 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 nie. Gdzie jest węgiel? Tutaj. Nie, dobra, dobra, węgiel, węgiel. Pochodnie sobie zróbmy. Dobra. Crafting. Okej, teraz tylko pyk, pyk. Okej. Piecyk też musimy zrobić. Jeszcze patyków. No i taki kilof. No i dobra, no i teraz musimy pochodnie postawić. Okej. Dobra. Dobra. Pyk i pyk. I mamy. Teraz wykopmy też żelazo. Pyk. Pyk. Jeszcze! Ale dużo. Jodź. Jeszcze tutaj. Pyk i już. Okej, to teraz piecyk postawmy. Dobra, no nie, no nie mamy jak przypalić. Dobra. Wezmę tutaj i teraz musimy jeszcze wykopać węgla. Trochę tutaj jest. Dobra, węgiel, węgiel, węgiel. Dobra, mamy węgiel. Ale dużo węgla. Dobra, mamy. Ile mamy już? No i dobra, no to teraz... Mamy już trzy, dobra. Teraz trzeba zrobić... Dobra, pyk. Kurde, drewna nie ma. Mamy jeszcze patyki. Starczyło. O nie.
Nie. Dobra, ja się zakrywa, się boję. Nie. Okej. Czekam, aż się przepali. Kolejne. Jeszcze paliwo jakieś dziwne, nie wiem. Weźmy piecyk ze sobą. Gdzie się kopać w dół? Czy tutaj? Czekajcie. Nie, może coś znajdziemy. Nie wiem, lepiej, żeby się kopać. Kamienny to jest. Co? Złoto! To lepiej wziąć złoto. Jeszcze. Co jest? No nareszcie. Złota trochę więcej. Ale kurde, no diamenty. Ja diamenty potrzebuję. Nie. Czekajcie, dobra, nie, ja się będę kupował więcej, bo ja nie będę stał taki teraz czekał. Co jest? Nie. Diaksy. Diaksy, diaksy, diaksy mamy, jest! Mamy diaksy. Jeszcze! Jeszcze dwa! Jeszcze! Jeszcze! Ile? Ile? Osiem diaksów! Co jest? Co jest? Co? Jak? Jak, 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 jak? No nie wierzę, nie wierzę. Drewna nie ma! Dobra, ja stąd spadam, spadam. Już pochodnie. Ja stąd spadam. Dobra, widzimy się, jak będę u góry, bo już tutaj nie ogarniam prawie w ogóle. Do zobaczenia za chwilę. No i się okazało, że zginąłem. Kurde! Wiecie co? Ja już kończę ten odcinek. No nie wiem, po co go robię. Widzicie te diamenty? Wiecie co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na pewno będzie za dwa dni jakiś odcinek i pamiętajcie, żeby zasubskrybować i dobić na tym kanale. To znaczy na tym filmie dwa lajki, wtedy będzie z Robloxa film. Do zobaczenia. Już mnie tak to wkurzyło. Nie wiem, co zrobić. Pa wszystkim. Pa.